Topol wyjmuj to.
Coś tu się zbliża. Słyszycie?
Dobra, Topol, Topol tu wyjmuj.
Jestem gotowy.
Brzmi czołgiem.
Brzmi czołgiem, bardziej śmierdzi czołgiem.
Jest na dole.
Tak, chodźmy, zajmij go, chodźcie.
Czekaj, to niech jedna osoba się wychyli, nie cały mat.
Dobra, dobra.
Jako że jestem amunicyjnym, jestem najmniej wartościowy, więc poświęcę się.
Jak masz tam?
B W P na drodze. Nie widzi nas.
Odległość.
Mówię, czekaj. Gdzie on mi tu uciekł? trzysta, trzysta, trzysta. Zmo- trzysta!
Backblast. Dostał. Cofam.
Powinno go wywalić. Spieprzamy, spieprzamy, spieprzamy. Dobra, zdesantowali się. Ja bym się cofał. Nie, nie jesteśmy od walki z nimi.
Wyjdziemy się, cofamy się, cofamy się to.
Dobra, co chcesz do plecaka? Hita czy hajka?
Hita.
Hita. Dobra, czekaj, otwieram kulcycę. A, dobra, masz hita. Jeden hit, dobra. Koniec hitów jak coś, jeden hajek mi został.
No, ja powiem tak, cofnijmy się na chwilę do brawo, zobaczmy, co tam się kurwa dzieje.
Znaczy, wiesz co, to jest dobra pozycja do rozglądania się. Ale...
Jestem w stanie ich spierdolić.
Tak? No to chuj, to zostajemy.
B... Nie, nie, nie. Wodnik, wodnik z działkiem.
Eee...
Wodnik z działkiem tym e, beterki.
O, o, o ty.
Jedzie w naszym kierunku szybko.
To jest B R D M, nie, nie weteran.
Znaczy to, co ja...
W sensie dzia działko, w sensie no wieża z działkiem, no.
No, B T R K, B R D M K mają to samo.
Chodzi mi...
Tam jest też T pięćdziesiąt pięć obok tego wodnika zaraz.
A, w sumie raz. Je, jedzie sobie pies.
Aha, widzę, widzę, widzę.
E, dawaj, zatrzymał się, jebnij mu.
To czekaj, te, patrzę na te ciaka.
Ile?
czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia.
Pa, frajer, frajer.
Zderzyli się. Ty, wyjebiesz obu.
Backblast.
You tam full, dawaj.
Czekaj, czekaj. Pusto.
Teraz, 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 teraz.
Fuck, akurat mi się ręka.
Idealnie.
Ładnie. Cofaj, cofaj, cofaj.
Wysiadam, załoga wysiadam.
Pytanie, czy wybuchnie. Tak, wysiedli. Ło, pięknie.
Tak.
Dwa, dwa w jednym.
A!
To jest...
Double kill!
No na pewno, to powinien być.
Y, tu ma z sukcesem rozwaliliśmy T pięćdziesiąt pięć oraz B T Z, z działkiem z B R D M.
I B W P jedynkę. Uwaga, spieprzać.
Uhu. O, ostrzał, senior.